No i gdybym nie był posłuszny, słuchając Boga, szukając najpierw Jego królestwa i woli, wytrwale pełniąc wolę Ojca, nie swoją, by być światłem, nadzieją, bronią nieba na ziemi przeciw demonom, to by mnie tam nie było. Bo Erik chciał zostać w domu, odpocząć i rozważać słowo, co też byłoby dobre, wiesz, bo nie ma nic lepszego niż być z Nim. To kolejna sprawa, bracia i siostry. Jeśli sam czas z Nim nie jest najważniejszy w twoim dniu i nocy, jeśli to nie jest najlepsza część dnia, to coś jest nie tak, bo bycie z Nim to wszystko. Poznawanie Go. A gdy znasz Go blisko przez królestwo, poddanie, wyrzeczenie, nie kochając życia po śmierci, żyjąc w duchu przez Chrystusa, w bliskości z Ojcem, nic nie jest lepsze niż bycie z Nim, nawet żona, dzieci. To wszystko jest drugorzędne. On jest Panem po prostu.